Szanowni Państwo, bierzemy udział w akcji Zaczytane W S G. Promujemy książki. Ja wybrałem książkę Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Książka, która opowiada historię trochę z pogranicza możliwości, realności, która mogła wydarzyć się nie tak dawno temu, bo ponad trzydzieści lat, to w sumie prawie nasze czasy, ale też pokazuje, jak bardzo ludzkość, e, nie zmienia się między fikcją a rzeczywistością. Historia zawarta w tej książce to historia ludzi po konflikcie atomowym, którzy uciekli do metra, do tytułowego metra moskiewskiego, żeby schronić się przed zagładą. Tylko nie wiedzieli, że ta zagłada też może dorwać ich i w tym miejscu, ponieważ, tak jak wspomniałem, na kartach tej książki znajdziemy też konflikty, które towarzyszą ludzkości cały czas, która nie wyciąga wniosków z tego, co wydarzyło się dwadzieścia lat wcześniej, czyli ów konfliktu atomowego, który de facto skończył, skończył nasz świat. To, co widzimy, to, co czujemy, to, w czym żyjemy. Szanowni Państwo, to jest dopiero początek Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Jest cała seria tych opowiadań, tych powieści, które można przeczytać jednym tchem w piękny sobotni wieczór, albo też jako prezent pod choinkę w tych jakże czasach, trochę przypominających niektóre etapy życia w moskiewskim metrze. Ale to też książka, która pokazuje dobro dobrych ludzi, którzy chcą odbudować społeczeństwo i chcą walczyć z tym, co złe, co budzi w ludziach, kiedy pojawia się możliwość sięgnięcia po władzę, kiedy budzą się demony przeszłości, o których ludzie nie rozumieją albo zapomnieli. I właśnie mam nadzieję, że ta seria dla czytaczy, ale również też i dla graczy, bo Metro jest też grą komputerową, która przedstawia dla trochę młodszych widzów może tą historię w sposób bardziej przystępny. Także zachęcam, polecam, bardzo dobre. Dziękuję bardzo.